Hej, cześć, siemanko, z tej strony Lisek i wychodząc naprzeciw waszym komentarzom widzimy się po raz kolejny podczas odcinku zbudowania składów. Tym razem bierzemy pod lupę skład za 100 tysięcy końców. Ilość końców za ten zespół bierzemy oczywiście z Xboxa, bo na tej platformie się poruszam i gram. I mam tu dla was przygotowany, jak już widzicie na zdjęciu, skład, dzięki któremu możecie walczyć naprawdę z naprawdę bardzo dobrymi zawodnikami, z bardzo solidnymi składami, których wartość przekracza milion końców, 5 milionów końców, bowiem ten skład, który wam dzisiaj przedstawię, jak już widzicie tutaj na załączonym obrazku, daje wam solidne podstawy do tego, żeby walczyć tak naprawdę z każdym przeciwnikiem, może nie jak równy z równym, ale może macie po prostu tutaj podstawy do tego, żeby z każdym przeciwnikiem walczyć i walczyć o zwycięstwo. Więc przejdźmy już sobie do tego składu i jak widzicie, mamy tutaj Butlanda, no jeden z najlepszych tak naprawdę bramkarzy w tej grze, chociaż ja tak naprawdę na początku nie byłem co do niego przekonany, jednak no jak tutaj widzicie, nawet tacy zawodnicy jak Huge Gorilla czasami tam postanawiają tego zawodnika do składu sobie wrzucić i jego zdaniem. Więc przejdźmy może sobie już do składu i zaczynamy sobie oczywiście od bramkarza. Mamy tutaj Butlanda, no jeden z najbardziej OP bramkarzy w tej grze. Chyba nie trzeba o nim nic tutaj wspominać, tak? Nawet Huge Gorilla swojego czasu nim grał, mimo że oczywiście jego budżet wykracza ponad jakiekolwiek normy. Więc Butland moim zdaniem troszkę gorszy od De Gea. Ma swoje jakieś tam akcje, ma swoje tam jakieś sytuacje, w których się zachowuje tak jak zawodnik niżej notowany, tak, ale przypomnijmy, że on ma tylko 82 overalla. Na prawej obronie Kyle Walker, najlepszy prawy obrońca w grze, takie jest moje zdanie. Chris Smalling na środku obrony razem z Kościelnym. W tej cenie, no tutaj nie można innej w zasadzie obrony sobie ustawić. Moim zdaniem, ja takim ogólnie składem grałem, taką linią obrony grałem tak naprawdę do czasów, kiedy nie miałem już Cristiano Ronaldo i tak dalej, tak? Tutaj Kościelny ze Smallingiem idealnie się uzupełniają, tak? Bardzo szybcy, bardzo wysocy zawodnicy. Moim zdaniem nie można tutaj niczego więcej chcieć, jeśli chodzi o taki skład. Chyba że poszlibyśmy w jakąś inną ligę, tak? Ale tutaj to wtedy musielibyśmy się martwić ze zgraniem i tak dalej, i tak dalej. Tutaj Luke Shaw, bardzo solidny lewy obrońca, tak jak to jeden znajomy mój wspomniał. On chyba nie zawinił jakiejkolwiek bramki jeszcze w trakcie tej FIFA, tak? U mnie jest tak samo.
Oczywiście ja gram tutaj Alexem Sandro, bo moim zdaniem jest to szybszy zawodnik i tak dalej, i tak dalej, ale Luke Shaw naprawdę jest to bardzo solidny obrońca i moim zdaniem w lidze angielskiej lepszego tutaj nie znajdziecie, bo takiego nie ma, tak? I ogólnie ta linia obrony jest naprawdę wymaksowana jak tylko można w lidze angielskiej. Z taką linią obrony możecie zrobić wszystko naprawdę. Naprawdę wszystko, bo no ja jedynie tutaj Kościelnego, zamiast Kościelnego daję Rio Ferdinanda, tak? Zamiast Alexa Sandro, zamiast Shawa mam Sandro, no De Gea, tak? Na bramce. Ale tak naprawdę no, w tej cenie to no, nie można tutaj więcej wymagać. Środek pomocy N'Golo Kante, także najbardziej OP moim zdaniem zawodnik w tej grze. Środek pomocy, no tutaj jest jego polem, tak? Jego tutaj zadaniem jest przecinanie ataków, ale jeśli znajdzie się nawet pod bramką przeciwnika, to także tę sytuację wykańcza ze 100% skutecznością tak naprawdę. Tutaj na prawej stronie pomocy mamy Eriksena, tak? Jego strzały z dystansu tak naprawdę są bardzo mocno porównywalne do Paula Pogby, mimo że ten zawodnik, no wiadomo, jest milion razy tańszy, tak? Jedynym minusem moim zdaniem właśnie Eriksena jest jego defensywa, gdzie tak naprawdę on w ogóle w tej defensywie nie uczestniczy naszego zespołu i na pewno będzie trzeba tą prawą stronę w jakiś sposób załatać, tak? Czy to właśnie tutaj Walkerem będzie trzeba więcej sobie pobiegać, czy N'Golo Kante powinien w jakiś sposób tutaj łatać te dziury. Na lewej stronie pomocy mamy Maticia. To już jest zawodnik typowo kompletny, tak? Także jego strzał z dystansu jest potężny. I ogólnie porównałbym tutaj Maticia do Petita. Jest to tańszy moim zdaniem Petit. Wolny dosyć, bo tam niecałe bodajże 70 pace'a, ale jeśli damy mu na przykład Shadowa albo Huntera, tak, czyli te Chemistry Style, to on będzie miał plus tam 3 do pace'a, czyli ta szybkość jego wzrośnie bardzo, bardzo mocno i tak bym polecał ogólnie dać ten styl gry, tak, albo właśnie cień, albo właśnie myśliwego. Więc mamy środek pomocy naprawdę tutaj bardzo mocno usposobiony i defensywnie, i ofensywnie, tak? Bo Matic, Kante to są zawodnicy typowo defensywni, ale nawet jeśli odnajdą się gdzieś tam pod polem karnym przeciwnika, to wiadomo, że sobie dają radę spokojnie, tym bardziej Matic, który ma tą lewą nogę. Na lewym napadzie oczywiście mamy Martiala, najlepszy lewy napastnik w lidze angielskiej, moim zdaniem jest lepszy od Hazarda, jest lepszy od no, wszystkich napastników, jeśli chodzi o pozycję LN. Nie ma lepszego w lidze angielskiej na jego miejscu. I Mimo że czasami wspominałem, że to jest bardzo przypadkowy zawodnik, tak, to naprawdę w tym przedziale cenowym jest to najlepszy wybór tak naprawdę z możliwych, tak. Na prawym napadzie mamy Sadio Mane. No Mane, wiadomo, zupgrade'owany teraz ma jeden z informów 99 szybkości, ale moim zdaniem zwykła karta jest także zabójcza. Grałem tym zawodnikiem tak naprawdę do czasów, kiedy nie miałem tych już tam Bale'a i tak dalej. No to jest zabójcza karta. W przyszłości, jeśli będziecie już mieli ten skład zbudowany i coinsy wam wiadomo pozwolą, to ja bym sobie dał właśnie Mane na rezerwy i wpuszczał, jeśli chodzi o fut Champions, tak? Czy tam po 60 minucie, czy po 70 i można naprawdę cuda nim działać, bo ja sam już nawet kiedy miałem Ronaldo, kiedy miałem te karty bardzo, bardzo dobre, to ten Mane zawsze tam wchodził w tej 70 minucie, w 80 i robił spustoszenie naprawdę z jego szybkością. Na ataku może to będzie zaskoczenie, ale moim zdaniem Louis Gremi 4 gwiazdki sztuczek, 3 gwiazdki słabszej nogi. Wydawało mi się, że ma 4, ale to nie ma znaczenia. On naprawdę jest bardzo, bardzo silny, bardzo, bardzo dobry i ogólnie ma bardzo dobre wykończenie, szczególnie prawa noga, wiadomo. Jest szybki, 89 tempa, no tutaj nic nie trzeba o nim wspominać, tak? 80 strzałów, 72 fizyczności, 4 gwiazdki sztuczek, więc możecie się cały czas gdzieś tam pobawić w tym ataku, tym bardziej, że ta cała trójka ma 4 gwiazdki sztuczek. No i ogólnie jest dosyć wysoki, 185 cm wzrostu. Moim zdaniem naprawdę warto na niego postawić. W moim klubie on zagrał 324 spotkania i strzelił 140 bramek, tak? Więc sami już możecie się domyślać, jak mocno tego zawodnika eksploatowałem. I to może być dla po niektórych niespodzianka, bo myśleli, że Musa będzie w podstawowym składzie. Jednak moim zdaniem Remi przebija Musę, jeśli chodzi o całokształt, bo ten zawodnik jest bardziej predysponowany do grania takiej piłki pozycyjnej. Mówię oczywiście o Remim, tak? Można się nim zastawić i tak dalej, i tak dalej, ale Musa i na przykład tutaj Antonio dałem, to są zawodnicy idealni, jeśli chodzi o zmianę, tak? 60. minuta, 70., dogrywka, wpuszczacie sobie takiego Musę, wpuszczacie sobie takiego Antonio, no i po prostu przeciwnik nie wie, co się dzieje. Naprawdę, jak wspominałem, że Mane tam wchodził u mnie, jak już miałem Ronaldo, to Musa u mnie wchodzi nawet w dzisiejszych czasach, można powiedzieć, tak? Te fut Champions gram i Musa czasami sobie wejdzie tam w 90, w 80 minucie. Więc tutaj Musa, Antonio, no nie trzeba o nich chyba moim zdaniem nic wspominać. Fantastyczni zawodnicy w tym przedziale cenowym.
Okej, więc przejdźmy może do wytycznych, bo też chciałbym Wam pokazać, jak moim zdaniem najlepiej ustawić te wytyczne pod formację 4-3-2-1. Więc mamy tutaj Walkera, zostawaj z tyłu i Luke Shaw tak samo zostawaj z tyłu. Moim zdaniem cała linia obrony powinna w taki sposób być ustawiona, żeby wszyscy zostawali z tyłu. Oni są tutaj domyślnie już tak ustawieni, tak? Więc na takiej zasadzie. I tutaj środek pomocy Kante również zostawaj z tyłu. Nie ma tutaj krycia indywidualnego, więc nic w zasadzie nie możemy więcej ustawić. I tutaj jeśli chodzi o Maticia i Eriksena, w takim ustawieniu ja bym dał Maticiowi także, żeby zostawał z tyłu. Żeby ten Eriksen miał jakieś tam pokrycie w tej obronie, tak? Czy to właśnie Maticem, czy Kante. Eriksen, zrównoważony atak, moim zdaniem można by też mu dać, żeby sobie wspierał ten atak, tak? Bo no, on w obronie nic nie robi tak naprawdę. Czasami tam przechwyci jakąś piłkę, ale tak naprawdę jego statystyki w defensywie są tragiczne i on naprawdę w tej obronie nic tutaj nie może zrobić tak naprawdę. Więc w taki sposób ja bym to ustawił. Zostawaj z tyłu, zostawaj z tyłu i wspieraj atak. Oczywiście przy innych zawodnikach ta proporcja mogłaby być inna. Na przykład wtedy tylko N'Golo Kante by zostawał z tyłu, a oni by mieli zrównoważony i zrównoważony, gdyby tutaj na przykład był Pogba, a tutaj na przykład Petit, tak? Wystarczyłoby nawet, że tutaj byłby Pogba, bardziej defensywny zawodnik i wtedy tutaj zostawiamy sobie na domyślne, tak? Żeby na zrównoważonym latali. Przejdźmy sobie do ataku. Wiadomo, Louis Gremi, naciskaj na obrońców i wbiegaj za plecy obrońców, to jest tutaj, tak. I każdy napastnik ma takie tutaj wytyczne ustawione. Wbiegaj za plecy obrońców i naciskaj na obrońców. Tak moim zdaniem jest najlepiej. Ci zawodnicy najbardziej się dogadują między sobą i po prostu wbiegają za obrońców. Wtedy my mamy możliwość, czy to właśnie Eriksenem, czy też N'Golo Kante sobie posłać tą piłeczkę za plecy tych obrońców. Więc moi kochani, to by było na tyle moim zdaniem. Jeszcze pokażę Wam tutaj, będzie zdjęcie, jak ustawiłbym ten zespół pod formację 4-1-2-1-2 wąską. Moim zdaniem 4-3-2-1 jest najlepszą formacją pod ten zespół. 4-1-2-1-2, no to już też pewnie zależy od Waszego stylu gry, ale ja bym tutaj jednak 4-3-2-1 został przy tej formacji zdecydowanie. I moi kochani, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli się podobało, jeśli chcecie więcej takich materiałów właśnie z tańszych składów, nie za 5 milionów końców, nie za 4 miliony końców, tylko właśnie za takie 100 tysięcy, 300 tysięcy może moglibyśmy zrobić za tydzień, 500 tysięcy, to dawajcie łapki do góry, dawajcie znać w komentarzu, czy się podobało. No i wiadomo, subskrypcja kanału to zawsze pomaga i zawsze motywuje mnie do dalszego działania. Wiadomo. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Trzymajcie się. Siemanko.